Pierwszy temat to jest program gospodarki niskoemisyjnej. To jest tak naprawdę zmiana do programu, który został uchwalony już w roku dwa tysiące piętnastym. Ten program gospodarki niskoemisyjnej jest taką podstawą, która będzie pomagać w realizacji programu czystego powietrza. Ma on na celu przede wszystkim zwiększenie udziału odnawialnych źródeł energii w Mysłowicach, zmniejszenie zużycia energii oraz tak naprawdę ma spowodować, że będzie też redukcja dwutlenku węgla na terenie miasta Mysłowice. Myślę, że to też pomoże w termomodernizacji różnych nieruchomości na terenie miasta Mysłowice oraz spowoduje to, że będzie można dawać nowe źródła ciepła w budynkach. Drugim temat, który jest, myślę, istotny, to jest kwestia uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków. On w jakiś sposób reguluje gospodarkę wodno-ściekową na terenie naszego miasta. Wychodzi naprzeciw temu, że w lipcu tego roku zostały ustalone nowe taryfy na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego w zakresie rozliczania metra sześciennego wody oraz metra sześciennego ścieków. W porównaniu do poprzednich cen, cena, jeżeli chodzi o sumę, wzrosła o jakieś szesnaście procent, więc mysłowiczanie muszą płacić więcej. Są to konsekwencje całej inwestycji, jeżeli chodzi o gospodarkę wodno-ściekową na terenie miasta Mysłowice. Była to inwestycja na ponad dwieście milionów złotych, więc to znajduje swoje odzwierciedlenie też w cenach wody, które zostały potwierdzone przez regulatora, mianowicie Polskie Wody. Chciałbym zwrócić jeszcze na jeden temat, mianowicie temat dotyczący ulicy Fabrycznej. Uchwała, co prawda, nie została podjęta, bo było to już kolejne podejście, mianowicie do sprzedaży nieruchomości na ulicy Fabrycznej. Tam szacowany potencjalny dochód z tego tytułu to jest milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy, ale oczywiście to przetarg by powiedział, ile miasto na tym będzie mogło zarobić. Natomiast jednak radni ostatecznie zdecydowali, że nie będzie sprzedaż dokonywana. Plan zagospodarowania przestrzennego umożliwia tam zagospodarowanie terenu, ale kontrowersyjną sprawą była kwestia potencjalnego hałasu, potencjalnego kurzu i zagospodarowania, które były uciążliwe dla mieszkańców, którzy tam mieszkają, i to mogłoby spowodować też spadek jakości życia mieszkańcom. Chcę tylko wspomnieć, że również budżet został uchwalony w zakresie dochodów z gospodarki majątkowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty na poziomie cztery przecinek trzy miliona. Z tego co wiem, to obecnie jest zrealizowany na poziomie jeden przecinek trzy miliona złotych. Zatem cały czas brakuje nam trzech milionów, jeżeli chodzi o realizację budżetu. To powoduje, że jest zagrożenie również Że nie będą jakieś inne inwestycje realizowane w mieście, ponieważ nie zrealizujemy budżetu w zakresie dochodów z, ze sprzedaży nieruchomości w mieście Mysłowice. Myślę, że to są takie z mojego punktu widzenia trzy tematy, które chciałem uwypuklić. Oczywiście było wiele jeszcze innych uchwał, ale te trzy myślę, że są bardzo istotne.